W niedalekiej przyszłości eugenika rządzi społeczeństwem, a większość ludzi jest doskonale zaprojektowana w laboratoriach. Każdy jest zarejestrowany w genetycznej bazie danych, a ci, którzy zostali stworzeni w laboratoriach, są klasyfikowani jako valids, podczas gdy ci poczęci naturalnie są znani jako invalids. Ponieważ są bardziej podatni na zaburzenia genetyczne, od rzeczywistych chorób po zwykłe łysienie. Dyskryminacja genetyczna jest technicznie nielegalna, ale pracodawcy nadal wykonują testy moczu, a nawet śliny na kopercie z życiorysem zawodowym, co skutkuje profilowaniem genotypu. To sprawia, że mężczyźni walidy są zawsze zdegradowani do podrzędnych prac. W swoim mieszkaniu Vincent długo się goli i szoruje, aż jego ciało jest nieskazitelnie czyste, a następnie spala wszelkie włosy i martwy naskórek, który mógł spaść. Następnie bierze worek na mocz z lodówki i podłącza go do pachwiny, aby mógł udawać, że to jego własny mocz. Umieszcza również odrobinę krwi w sztucznym opuszku palca, który ostrożnie przyczepia do swojego prawdziwego palca. Następnie Vincent idzie do pracy w korporacji lotniczej Gattaca. Każdy pracownik musi nakłuć palec w celu sprawdzenia tożsamości, a Vincent pozwala maszynie pobrać krew z jego fałszywego palca. Następnie siada przy biurku i pracuje na komputerze, uruchamiając różne plany lotów kosmicznych. Co jakiś czas czyści wszystkie ślady D N A z klawiatury za pomocą małego urządzenia. Dyrektor misji przychodzi i okazuje szacunek dla czystości Vincenta, a także potwierdza, że został wybrany do lotu na księżyc Saturna, Tytan w ciągu tygodnia. Gdy mężczyzna odchodzi, Vincent potajemnie otwiera słoik i posypuje skórę, włosy i paznokcie wokół swojego stanowiska pracy. Następnie umieszcza włos na grzebieniu, który trzyma w szufladzie biurka. Później Vincent zostaje poddany testowi na obecność substancji, aby sprawdzić, czy jest czysty przed misją. Korzystając z ukrytej torby, oddaje próbkę moczu, a kiedy lekarz sprawdza ją na maszynie, wynik mówi, że ma na imię Jerome i jest ważny. Po pracy Vincent idzie oglądać kolejny samolot opuszczający Ziemię, a jego współpracownica Irene przychodzi pogratulować mu otrzymania misji. Zauważa również, że jest on jedynym pracownikiem, który ogląda każdy start każdego dnia. Następnie rozpoczyna się retrospekcja pokazująca wczesne życie Vincenta. Jego rodzice mieli szybki numerek na plaży, a jego matka przypadkowo zaszła w ciążę, więc Vincent urodził się naturalnie, co już wtedy było rzadkością. Gdy tylko lekarze go złapali, pobrali próbkę krwi i stwierdzili, że ma duże szanse na cierpienie z powodu wielu chorób, więc jego oczekiwana długość życia wynosiła trzydzieści lat. Dzieciństwo Vincenta było dość trudne, ponieważ każda mała rzecz, taka jak katar lub małe zadrapanie, były traktowane przez jego matkę jako śmiertelne zagrożenie. Żadna szkoła nie chciała przyjąć Vincenta jako ucznia, ponieważ ubezpieczenie nie pokryłoby żadnych kłopotów, w które wpadł z powodu złych genów. W końcu jego rodzice zdecydowali się na drugie dziecko i tym razem udali się do laboratorium genetycznego, aby zrobić wszystko zgodnie z zasadami.
Anton nie miał żadnych problemów i chętnie spędzał czas ze swoim bratem, ale Vincent mógł powiedzieć, że jego rodzice mieli swojego faworyta. Kiedy rodzice nie patrzyli, bracia bawili się w kurczaka w morzu, co oznaczało, że rywalizowali o to, kto może pływać najdalej od brzegu, zanim się przestraszy i zawróci. Anton zawsze pokonywał Vincenta w tych zawodach, co potęgowało jego kompleks niższości. Gdy Vincent dorastał, zainteresował się kosmosem i marzył o zostaniu astronautą. Rodzice ostrzegali go, że nikt go nie zatrudni ze względu na jego geny, ale nie posłuchał i poszedł na kilka rozmów kwalifikacyjnych. Ku jego przerażeniu, nikt go nie zatrudnił, tak jak przypuszczali jego rodzice. Pewnego popołudnia bracia poszli popływać i ku zaskoczeniu Antona, tym razem Vincent go pokonał. W rzeczywistości Vincent musiał wrócić i pomóc zmęczonemu Antonowi wrócić na brzeg. To był ostatni raz, kiedy pływali razem, ponieważ wieczorem Vincent opuścił swój rodzinny dom, aby realizować swoje marzenia. Ostatecznie Vincent dostał pracę w Gattaca jako dozorca. Sprzątając biura, czasami korzystał z komputera, gdy nikt nie patrzył, i podziwiał codzienne premiery. Dowiedział się również o ukłuciu krwi, które zdarzało się na tym samym palcu każdego dnia i ukradł mały czujnik, który spadł z maszyny. Vincent nigdy nie przestał marzyć, a główny dozorca wyśmiewał go za to. W swoim mieszkaniu Vincent nigdy nie przestawał ćwiczyć, co odbiło się na jego ciele. Zdesperowany, postanowił skontaktować się z człowiekiem na czarnym rynku, który przedstawił mu prawdziwego Jeroma, byłą gwiazdę pływania z wysokim I Q i doskonałym zdrowiem, z wyjątkiem nóg. Został sparaliżowany po potrąceniu przez samochód i poruszał się na wózku inwalidzkim. Incydent miał miejsce za granicą i nie został zarejestrowany, więc nikt nie wiedział, że Jerome został inwalidą. Vincent zapłacił obu mężczyznom, aby uzyskać tożsamość Jeroma i rozpoczął się długi proces transformacji. Kupił soczewki kontaktowe, aby zastąpić swoje okulary i uzyskać kolor oczu Jeroma, a także obciął włosy i ułożył je jak Jerome. Zdjęcia identyfikacyjne nie byłyby problemem, ponieważ nikt już nie zwracał na nie uwagi, wszystko zależało od D N A. Ostatnią kwestią było to, że Jerome był wyższy od Vincenta, co oznaczało, że Vincent musiał niechętnie poddać się bolesnej procedurze, która złamała jego nogi i wydłużyła je, aż wysokość się zgadzała. Vincent przeprowadził się do mieszkania Jeroma, aby mieć jego adres i przez pierwsze kilka dni musiał odpoczywać, aby dojść do siebie po zabiegu, co oznaczało, że często odczuwał ból. W tych dniach Vincent nauczył się podpisu Jeroma i pisania drugą ręką, podczas gdy Jerome napełniał worki moczem i krwią. Pewnego dnia Jerome pokazał Vincentowi swój srebrny medal, aby przypomnieć mu, że ma wiele do zrobienia. Jerome powiedział również Vincentowi, by zwracał się do niego swoim drugim imieniem Eugene, aby Vincent mógł przyzwyczaić się do bycia nazywanym Jerome. Kiedy w końcu nadszedł dzień przesłuchania Vincenta, wziął on woreczek z moczem i przetestował go na maszynie, ale otrzymał komunikat o błędzie, ponieważ mocz zawierał alkohol.
Vincent zaczął krzyczeć na Jeroma za konsekwencje jego uzależnienia, a po przetestowaniu kilku worków stwierdził, że ostatni jest czysty i zabrał go ze sobą. W gabinecie lekarz przeprowadził test i urządzenie potwierdziło, że Vincent to Jerome, a więc walid. Nie wysłali go na prawdziwą rozmowę kwalifikacyjną, po prostu został natychmiast zatrudniony ze względu na swoje I Q. Od tego momentu Vincent musiał codziennie dokładnie szorować swoje ciało, aby pozbyć się luźnej skóry, paznokci i włosów, które zostały spalone w spalarni. Wszystkie ubrania były przechowywane w szczelnych workach, aby uniknąć zanieczyszczenia. Podczas pracy Vincent rozkładał próbki Jeroma na biurku, aby utrzymać iluzję i używał fałszywego opuszka palca z krwią Jeroma, aby przejść kontrolę tożsamości przy drzwiach. Nikt nigdy niczego nie podejrzewał. Wracając do teraźniejszości, wszyscy w Gattaca wariują, ponieważ administrator firmy został zamordowany za pomocą klawiatury. Jerome drapie się w oko, patrząc na makabryczną scenę i nie zauważa, że wypadła mu rzęsa. Policjanci wkrótce przyjeżdżają, aby zebrać każdy ślad D N A z miejsca zbrodni, w tym rzęsę. Szef każe Irene pomóc policji w każdy możliwy sposób. Misja nie zostaje odwołana, a Vincent nadal leci w kosmos. Kiedy dzieli się wiadomością z Jeromem, postanawiają świętować. Dużo piją, a nawet robią kilka sztuczek z dymem w kieliszkach. W biurze Irene wyjmuje włosy z szuflady Vincenta i zabiera je do firmy zajmującej się swataniem, gdzie przeprowadzają kilka testów, aby stwierdzić, że Vincent jest niezłą zdobyczą. Pod koniec nocy Jerome jest tak pijany, że Vincent musi pomóc mu położyć się do łóżka. Nagle Jerome wyznaje, nie był pijany podczas wypadku samochodowego i nie był to wypadek, ale tak naprawdę próbował się skasować. Następnego ranka Wydział Kryminalistyczny Policji bada wszystkie próbki i odkrywa, że tajemniczy inwalid był w Gattaca, więc teraz jest głównym podejrzanym. Wracając do Vincenta, umieszcza mały czujnik, który ukradł w czasach, gdy był dozorcą, na klatce piersiowej Jeroma, aby zarejestrować dwadzieścia minut jego pulsu, gdy kręci kółkami swojego krzesła bardzo mocno, aby symulować ćwiczenia. Później w Gattaca Vincent zostaje poddany testowi biegowemu i zastępuje czujnik biurowy tym, który przyniósł z domu. W międzyczasie detektywi badają profil inwalid z rzęsy i odkrywają, że należy on do dozorcy, który zniknął kilka lat temu. Przychodzą do biura, aby zadać kilka pytań, a Vincent podsłuchuje ich podczas rozmowy, co go denerwuje. Co gorsza, dwudziestominutowe nagranie wkrótce się kończy i pojawia się prawdziwy puls Vincenta, który jest dość wysoki. Natychmiast pędzi do szatni i upada, próbując złapać oddech. Po pracy Irene spotyka się z Vincentem i przyznaje, że odczytała jego sekwencję D N A, która oczywiście należała do Jeroma. Jest pod wrażeniem jego doskonałości i czuje się gorsza, przyznając, że jest dzieckiem laboratorium, ale nadal ma prawdopodobieństwo niewydolności serca. Oznacza to, że nigdy nie będzie mogła dołączyć do misji. Kiedy Vincent mówi, że nie widzi w niej nic złego, Irene wręcza mu pukiel włosów i zachęca go do przetestowania go w celu odkrycia jej wad genetycznych, ale Vincent wyrzuca go i twierdzi, że wiatr go zdmuchnął.
Jakiś czas później Vincent pracuje przy komputerze, gdy nagle wszyscy pracownicy otrzymują profil inwalida z rzęsy, ponieważ jest on poszukiwanym człowiekiem. Na szczęście nikt go nie rozpoznaje, ale Vincent nadal się boi. Po powrocie do domu mówi Jerome'owi, że jest głównym podejrzanym i zaczyna wyrzucać wszystkie worki z krwią i moczem. Jerome natychmiast go powstrzymuje, przypominając mu, że nigdy nie patrzyliby na Vincenta i nie widzieliby w nim inwalidy. Tej nocy Vincent postanawia wyjść z domu, ponieważ byłoby podejrzane, gdyby zmienił swoją rutynę. Kiedy Jerome wygląda przez okno, widzi, że Irene przyjechała po Vincenta. Chwilę później Vincent i Irene uczestniczą w koncercie fortepianowym, który jest ich pierwszą randką. Po koncercie pianista rzuca swoją rękawiczkę w publiczność, a Vincent zdaje sobie sprawę, że ma dwanaście palców. Irene wyjaśnia, że tak skomplikowany utwór muzyczny mógł być zagrany tylko przez te ręce. W międzyczasie detektywi zbierają grupę inwalidów z sąsiedztwa, aby znaleźć mordercę, ale oczywiście żadne z ich D N A nie pasuje do rzęsy. Postanawiają zbadać wszystkie budynki otaczające Gattakę i docierają do mieszkania Jeroma, więc on również zostaje poddany badaniu krwi. Detektyw jest zaskoczony, że człowiek na wózku inwalidzkim może pracować w Gattaca, więc Jerome udaje obrażonego i krzyczy na niego, mówiąc, że właśnie został ranny podczas treningu i oskarżając go o dyskryminację. Nie chcąc kłopotów, detektyw odchodzi. W Gattaca niektórzy funkcjonariusze zabierają wszystkie worki na śmieci. W drodze do domu Irene i Vincent znajdują drogę zablokowaną przez policjantów, którzy sprawdzają wszystkich w okolicy. Vincent natychmiast zdejmuje swoje kontakty i unika testu plucia, mówiąc, że pił. Zamiast tego policjanci pobierają próbkę krwi, a jego sztuczny palec jak zwykle ich oszukuje. Po przejściu kontroli Irene ogłasza, że chce coś pokazać Vincentowi i zatrzymuje samochód kilka mil przed nim. Szybko przechodzi przez ulicę, unikając nadjeżdżających samochodów, ale Vincent waha się, ponieważ nie widzi dobrze bez soczewek. Po wielu wątpliwościach wbiega i na szczęście unika potrącenia. Następnie Irene zabiera go na wschód słońca w centrum paneli słonecznych, co powoduje piękny efekt świetlny, który Vincent widzi raczej niewyraźnie. Wychodząc, Irene zauważa, że oczy Vincenta wyglądają inaczej, a on obwinia za to sztuczkę światła. Jakiś czas później detektywi odkrywają, że kubek z biurowego kosza ma takie samo D N A jak rzęsa. Teoretyzują, że inwalida może pracować w przebraniu i zabił administratora, ponieważ odkrył prawdę. Dla pewności udają się do Gattaki i ogłaszają, że pobierają próbki krwi bezpośrednio z żyły zamiast z opuszków palców. Gdy przychodzi kolej Vincenta, ten udaje, że lekarz zranił go igłą i wyskakuje z fotela, szybko zamieniając swoją próbkę krwi z próbką Jeroma. Detektywi ponownie przeprowadzają testy i nie znajdują zgodności. Tej nocy Vincent i Irene idą na drugą randkę.
Ich słodki taniec przerywają policjanci, którzy zaczynają zbierać wszelkiego rodzaju rzeczy z D N A, takie jak serwetki i końcówki papierosów. Chcą też przetestować ludzi, więc Vincent natychmiast ucieka z Irene tylnymi drzwiami. Policjant próbuje ich zatrzymać, ale Vincent natychmiast zaczyna go bić, aż ten traci przytomność. Kiedy Irene zaczyna się bać i nazywa go szaleńcem, Vincent odciąga ją i ucieka ciemnymi uliczkami. Kiedy pozostali policjanci znajdują swojego partnera na ziemi, zaczynają szukać pary, która ukrywa się w zaułku. Jeden z detektywów wykrzykuje imię Vincent, a Irene pyta, kto to jest, ale Vincent odpowiada, całując ją. Chwilę później para jest w mieszkaniu Irene i spędza swój pierwszy raz razem. Rano Vincent znajduje włosy na poduszce, więc pędzi na plażę i używa piasku i kamieni, aby zetrzeć nadmiar skóry z ciała. Kiedy wraca, Irene pyta go o blizny na nodze, a Vincent mówi, że to był wypadek samochodowy. W międzyczasie detektywi porównują profil Jeroma z profilem Vincenta i decydują, że należy przeprowadzić więcej testów. Wracają do Gattaca i zabierają klawisze z klawiatury Vincenta, jednocześnie pytając o niego, wciąż używając imienia Jeroma. Irene podsłuchuje to i natychmiast ostrzega Vincenta, mówiąc, że wygląda na chorego i powinien wrócić do domu. Vincent rozumie, że mówi szyfrem i opuszcza budynek, podczas gdy Irene mówi detektywowi, że Vincent poszedł do domu, ponieważ był chory. Nie powstrzymuje to detektywa, który prosi Irene, aby zabrała go do domu Jeroma. W tym samym czasie Vincent dzwoni do Jeroma i mówi mu, żeby był sobą, bo przyjeżdża policja. Jerome musi porzucić wózek inwalidzki i zacząć wspinać się po schodach na główne piętro, powoli ciągnąc za nogi. Zajmuje mu to trochę czasu, ale dociera do brzęczyka w samą porę, aby wpuścić Irene i detektywa. Następnie przeciąga swoje ciało na krzesło i poprawia nogi, aby wyglądały naturalnie. Gdy duet wchodzi do środka, Jerome odgrywa swoją rolę i prosi Irene o pocałunek, który ona mu daje, aby nadążyć za kłamstwem. Detektyw pobiera próbkę krwi i jest sfrustrowany, widząc, że to rzeczywiście Jerome. Następnie próbuje zejść na dół, gdzie ukrywa się Vincent i laboratorium, ale w tym momencie dostaje telefon od swojego partnera, że złapali mordercę, więc detektyw wychodzi. Później Vincent wychodzi, a Irene widzi go obok Jeroma, gdy nazywają się tym imieniem. Zraniona wychodzi, ale Vincent podąża za nią i wyjaśnia swoją sytuację, przysięgając, że nikogo nie zabił. Irene nadal jest ostrożna i wychodzi. Na posterunku policji okazuje się, że w oku ofiary znaleziono plwocinę dyrektora, co potwierdza, że to on jest zabójcą. Okazuje się, że administrator zagroził odwołaniem misji na Tytanie, więc dyrektor zabił go, aby spełnić swoje marzenie. Jakiś czas później Vincent wraca do swojego biurka i znajduje tam detektywa, który nagle ujawnia, że jest bratem Vincenta, Antonem. Na początku nie rozpoznali swoich twarzy, ponieważ nie widzieli się od czasów nastoletnich, ale Anton zaczął zbierać wskazówki podczas śledztwa. Anton oskarża Vincenta o oszustwo i chce go aresztować, więc dochodzi do kłótni. Vincent myśli, że Anton chce zobaczyć jego porażkę i przypomina mu, kto wygrał ostatni wyścig, co powoduje, że Anton ponownie rzuca mu wyzwanie.
Gdy bracia docierają na plażę, jest już noc. Szybko wskakują do wody i zaczynają pływać, płynąc tak daleko, że tracą z oczu brzeg. Anton martwi się, że przekraczają swoje granice, ale Vincent nazywa go tchórzem, więc płyną dalej. Jednak Anton zaczyna odczuwać zmęczenie i ponownie zwraca na to uwagę, więc Vincent w końcu ujawnia, jak to robi, nigdy nie oszczędza energii na powrót. Sfrustrowany Anton zawraca tylko po to, by zacząć tonąć, więc Vincent również wraca i chwyta go, by następnie dopłynąć do brzegu. Kilka godzin później Vincent odwiedza Irene i oferuje jej kosmyk swoich włosów. Irene jednak wyrzuca go, mówiąc, że to sprawka wiatru. Na pożegnanie spędzają razem noc w jej domu, ponieważ Vincent wyjeżdża na misję na rok. Następnego ranka Vincent wraca do swojego mieszkania i znajduje laboratorium pokryte plastikiem. Jerome ujawnia, że przygotował wystarczająco dużo torebek z próbkami, by wystarczyły mu na dwa życia, sugerując, że nie będzie go w pobliżu, gdy Vincent wróci. Kiedy Vincent pyta go, dokąd się wybiera, ten odpowiada tylko, ja też podróżuję. Jerome wręcza również Vincentowi kartę, mówiąc mu, aby nie otwierał jej, dopóki nie znajdzie się w kosmosie. Następnie Vincent udaje się do Gattaca, aby przygotować się do swojej misji. Lekarz informuje go, że nastąpiła zmiana polityki, więc potrzebna jest nowa próbka moczu. Vincent nie spodziewał się tego i nie przyniósł torby Jeroma, więc zaczyna sikać do kubka, lamentując nad utratą swojego marzenia. Jednak lekarz ujawnia, że zawsze wiedział i nigdy nic nie powiedział, ponieważ ma również nieważne dziecko i uważa, że zasługuje na coś lepszego. Maszyna oferuje niewłaściwy profil, ale lekarz zmienia go na profil Jeroma i pozwala Vincentowi przejść. Przed wyjściem lekarz informuje go, że wiedział, ponieważ Vincent zawsze chwytał jego członka niewłaściwą ręką. W mieszkaniu Jerome chwyta swój srebrny medal i wchodzi do spalarni, kończąc wszystko dla siebie w tym samym czasie, gdy Jerome wsiada do statku kosmicznego i opuszcza planetę. Gdy Vincent jest już wystarczająco daleko, otwiera kartę Jeroma i odkrywa duży pukiel jego włosów. Teraz Jerome technicznie również odwiedził kosmos. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.